Czy chcielibyście mieszkać w takim domu na moim serwerze? No cóż, nie jest to dobry pomysł, dlatego że na przykład dziwni ludzie, którzy prowadzą dziwną świątynię z dziwnymi wyznaniami, mogą was znaleźć. Jak się domyślacie, właśnie to spotka widza na tym odcinku. Jeżeli macie swoje propozycje na trolle, to piszcie w komentarzach. Czytam wszystkie. Tylko w sumie nic się tam nie nadaje na trolle, albo już było. Nie ma co przedłużać, po prostu zostawcie łapkę w górę, a ja zajmę się już tym, co jest najważniejsze. Jeżeli tutaj jest dom widza, to my przede wszystkim chcielibyśmy sobie gdzieś zrobić jakąś małą świątynię. Dobra, ona nie będzie aż tak mała, ale też z drugiej strony nie będzie jakoś specjalnie duża, okej? Ale mam na nią konkretny plan i w ogóle chciałbym zbudować ją z bloków, których nikt nie używa, a nie wiem czemu. Może dlatego po prostu, że zwykle się nie przydają do niczego. Dobra, i który to był blok, bo ja nawet jego nazwy nie znam. O, Nether Brick. <laughs> Dokładnie, jakby naprawdę, ej, tego nikt nie używa. Ej, ale moglibyśmy zrobić coś takiego, żeby od razu wyglądało to, no, no jakieś, wiecie, no jakieś bardziej kozackie <laughs> niż jest w rzeczywistości. Dobra, najpierw sobie jeszcze zaznaczmy gdzieś tutaj teren, żeby sobie zrobić fundament do budowania. Okej, dobra, ślady zbrodni zakryte. Mamy więc tutaj płaski teren, tylko że to jest troszeczkę w sumie, szczerze mówiąc, za małe. Ja to myślałem, wiecie, o czymś wielkim. O czymś, żeby normalnie ludzie tutaj się schodzili z całego... Co ja zrobiłem? Ludzie się schodzili z całego serwera, żeby to zobaczyć. Dobra, więc y, let's go, nie ma co. Zacznijmy od tego, że zrobimy sobie taki kształt. Doknes, ale dlaczego taki kształt? Co ty w ogóle? Co ty dede? Będzie to o tyle spoko, że zrobimy tylko jeden part, a potem go sobie skopiujemy. W sumie to już nawet mogę zacząć kopiować tutaj niektóre rzeczy. Zrobię stack cztery. Okej, okej. Tutaj z tej strony robimy to samo, czyli po prostu kładziemy sobie bloki na mniej więcej tą samą wysokość. Ej, to się nazywa przyspieszone budowanie, nie ma za co. Poradnik za friko. No i teraz jedyne, co nam zostało, to to połączyć. Już lepiej sobie od razu od drugiej strony też robić, bo nigdy nie wiadomo, gdzie jest środek. Więc z tej strony robimy. Ej, ale to może być spoko w sumie. Pamiętajcie, widzę, że ja nie umiem budować, ja tylko udaję, że umiem. Dobra, teraz tutaj zrobimy tak cegiełki. Znaczy, no cegiełki, wiecie o co chodzi, te takie po prostu czerwone. Łączymy te dwa mosty. Na upartego dałoby się to zrobić szybciej, bo bym zrobił jedną część i potem skopiował. Ej, zaraz, co tu się, co tu się stało? Ej, ej. A, dobra, bo tutaj nie ma, ej, zaraz, czy ja to... <gasps> Ja to źle zrobiłem. Ja wiedziałem, że tutaj coś jest krzywo, ale nie wiedziałem, że aż tak! Ej, nie, teraz jest git. <laughs> Jest git? Ej, proszę, powiedzcie, że nie jest krzywo. A nie, dobra, dalej jest krzywo. Ojdź. Dobra, więc teraz już naprawiłem, na spokojnie. Ej, to jest, czy to jest, czy to jest dalej, to jest, to jest dalej krzywe, bo tutaj nie, nie ta wysokość bloku miała być. W sumie to tutaj nie ta wysokość bloku, jak już, no ale dobra. No! No i mamy to. Mamy już praktycznie zbudowaną całą świątynię. Doknes, ale jak to? Przecież ty tutaj nic nie masz. A no mam. Jedyne co, od razu wystarczy sobie to skopiować. A, tylko tutaj też to zrobiłem źle. Dobra, ten mur musimy obniżyć jedną kratkę. Tak samo jak tamten. Robimy sobie expand sto U. Stack, nie wiem ile tu jest, dziesięć kratek? Nie, dobra, mniej. Stack osiem. O, dobra, dziewięć. No. Ej, to wygląda naprawdę bardzo źle. W sumie, nie? Dobra, nie wa... Ej, udawajmy, udawajmy, że wszystko jest jak najbardziej w porządku. Wow, ale ładne, no, ale ładne, ale krzywe. Ach, ja się nie nadaję do niczego. Czy wiedziałem to już dawno, nie? Więc to nie powinno być dla mnie zaskoczenie, ale nadal boli. A może takie podciągnięcie tutaj to naprawi. Ej, no w sumie dzięki temu, dzięki temu jest lepiej. No, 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 ej, dobra, dobra, zaczyna to jakoś wyglądać. Czy to jest równe? Czy to jest? <laughs> To jest równe, dobra, całe szczęście. Tutaj sobie możemy zrobić jeszcze takie coś, że tutaj, wiecie, więcej kształtów w tym było. A przynajmniej było takie złudzenie, jakby to było fajniejsze. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra, no prawie mi wyszło. Teraz to kopiujemy i czy teraz to tak zadziała po prostu? Pastę. O, okej, dobra, zadziałało. Jest, jest naprawdę nice. Teraz podłoga. Set, z czego można zrobić podłogę? Deep Slate Bricks. Czy to będzie pasować? Dobra, ej, no, no dobra, no w miarę będzie pasować. Jeszcze tylko tutaj jakiś taki dywanik. Nie wiem, gdzie jest środek. Czy środek jest tutaj taki... Ta, środek jest tutaj po prostu taki równy. Okej. Ewentualnie to już nawet troszeczkę można powiedzieć, że się staram. To znaczy porobimy jakieś takie dziury tutaj. Okej. I w tym momencie możemy sobie zaznaczyć całość, ale od dołu do góry. I teraz możemy zrobić stack trzy. Okej, dobra, no i teraz? Teraz to już bardziej, co nie? Nawet z zewnątrz jakoś wygl- Ej, wygląda mega mrocznie. Czyli w sumie tak jak powinno wyglądać. Stanę sobie tutaj, skopiuję i wkleję. To miejsce będzie o tyle istotne, że tutaj będziemy wygłaszać ważne przemowy. Dobra, tutaj sobie to też musimy zamknąć. A jeżeli chodzi o to tutaj, to też zrobimy to tak w miarę, wiecie, jak najbardziej złowrogo się da. No, czyli dajemy czerwone okno. Mogło być bardziej złowrogo, nie? Ja wiem. Jak to jest w ogóle bez... A, dobra, ej, tu jest mega ciemno, tylko musimy sobie naprawić tutaj te przebłyski światła. Dobra, no i klimat jest sto razy lepszy teraz. Chociaż wiecie co, jeszcze nam teraz brakuje najważniejszej rzeczy, czyli coś takiego, bo tutaj będzie nasza mównica, na którą oczywiście zaprosimy widza. Dobra, i teraz dotąd, dotąd, tutaj tak cyk. No, tak cztery, coś takiego. No dobra, no tutaj akurat bez tego. I ten dywan też tutaj urwimy w tym miejscu. No, i to jest wyjście jak dla króla! Ej, naprawdę dobrze to wyszło. Tylko wiadomo, jedyne oświetlenie, jakie będziemy mieć, to lawa. Czyli tutaj sobie spuszczamy, tutaj tak samo. Oj, oj. I teraz interesuje mnie, jak to wygląda tak normalnie. Ej, no fajnie to wygląda. No to jeszcze trzeba dać lawę. Wiecie, tak tylko dla efektu, nie? Dobra, czy to mi się nie wyleje? Nie, dobra, to mi się nie wyleje. No i musimy mieć jeszcze tylko tutaj jakieś zamknięte miejsce, żeby on tutaj nie mógł sprawdzić, czy my tutaj jesteśmy, czy nie jesteśmy. Wiecie, po prostu jakieś drzwiczki i jakieś ukryte pomieszczenie. No, a dobra, tylko tutaj, tutaj tak wygląda sprawa. Nie, niechaj i tak będzie. Dobra, i tutaj damy dwa bloki, które będą naprawdę bardzo istotne w tym, co zrobimy teraz, ale zanim to, to zróbmy się niewidzialnie. Ja tutaj tak zostawię, po prostu wiem, nie będzie żadnych drzwi ani nic. Bo wtedy by były brzydkie. Dobra, czy on tutaj jeszcze jest w ogóle, bo to jest naj... O, dobra, jest? Jest. Dobra, i teraz zbudujmy tutaj X-a, bo X będzie naszym znakiem rozpoznawczym. Tak szybko, póki akurat z domu nie wychodzi. Dobra, redstone lantern i jeszcze pocho... Dobra, najpierw może to. Dołącz do nas. Idź prosto. X, X, X. Okej. Jeszcze czerwony barwnik. Tak, jest idealnie, o. I cztery pochodnie tutaj. Ej, to wygląda w sumie złowrogo. On jest, on jest A F K, on jest chyba... Cześć, ja bym spuścił na przykład kowadło, może to by go obudziło? A nie, on chodzi. On chodzi, nie, to nie jest A F K. Słyszałem, dobra, nie, dobra, jednak, jednak <laughs> nieważne. Dobra, jak tutaj to w ogóle wygląda bez Nie, no to no widać, znaczy ze środka to on tego może nie zauważyć, aż i tak wychodzi. Oj, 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 dobra, on w ogóle poszedł gdzie indziej. Gdzie on, gdzie on poszedł? Aha, on tutaj, a, bo dobra, on sobie tutaj kopie, dobra, nieważne, to troszkę gorzej. Wiecie co? Ja mam akurat dwa konta, się mogę do niego tepnąć. On miał nick, kurde, Lumpiszon, <laughs> Lumpiszon, dobra. Jak coś to mam Lumpiszona na drugim ekranie, więc jak Lumpiszon ogarnie, to, to ogarnie, nie? Dobra, a my <laughs> może jednak spróbujemy zrobić tutaj to wejście. Zobaczymy, czy nam czas pozwoli. Jak nie, to po prostu odpuszczę, zanim tutaj przyjdzie. A jak pozwoli, to będzie git. Dobra, więc robimy sobie coś takiego. Tutaj będzie tak. Dobra, bo tutaj wypełniamy połowę, nie? Dobra, i tutaj zróbmy od razu też tak samo. A, dobra, <laughs> jakoś to jest. To nie, nie chodziło o to, żeby przecież to budować. Zaraz, czy on się rusza? Dobra, on się, on się rusza. On jest, on jest dalej w kopalni. Dobra, teraz sobie to tutaj wypełnijmy i może wtedy jakoś to zacznie nabierać blasku. Czyli coś, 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 coś takiego. Halo, policja? Przyjeźdź na YouTube'a? Ja buduję rzeczy, które nie mają prawa być legalne. Dobra, ale zamiast wkładam Iron Bars. Dobra, on wychodzi. No to może idealnie się wyrobimy z przeklejeniem tego. Chodzi gdzieś tam koło domu. O, czekajcie. Pokażę wam. Ej, on koło tego po prostu przeszedł! Co jest? Dobra, poczekamy jeszcze chwilę. Teraz to idzie na skopiowanie. Tak, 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 dobra. Czyli tutaj zrobimy sobie tak. Dobra, zauważył to, więc wrzucam wam tutaj ekran z tego. Dołącz do nas, idź prosto, jest wszystko, myślę, w miarę logiczne. Ale wiecie co? Zanim on tutaj przyjdzie, to ja, dobra, ja to muszę teraz szybko skopiować. To nie powinno być trudne. Expand to U. O kurde, ej, bo on tutaj szybko idzie. Dobra, copy, flip. Na ekierce siedzi wrona, pastę. Dobra, jest git. Ej, jest git! Co jest? Normalnie, ej, let's go! Jak to wygląda! No, mogło wyglądać lepiej. Dobra, on akurat tutaj dochodzi z tego, co widzę. Ja sobie też muszę zaznaczyć to, co tutaj jest. Dobra, teraz zrobimy tak. Ja wam zostawię tutaj jego perspektywę, a sam sobie przejdę na drugie okienko. Co on robi? Ty, on najpierw idzie to do, do, dookoła oglądać? O nie. Ej, dobrze, że mamy z tyłu ścianę, nie? W sensie chyba mamy ścianę. Nie, no, mamy ścianę, mamy ścianę. Dobra, no obchodzi to dookoła. Ale czemu to w ogóle oświetla pochodniami? Dobra, nie zauważył, że tam są wklejone chamsko bloki, bo akurat przechodził koło takiej szczeliny. Ja nie spodziewałem się, że on w ogóle tam będzie chodził w tamte re rejony, ale wiecie, wyszło jak wyszło. Dobra, czemu on to oświetla? Cześć, czy on tutaj ma... Dobra, wyłączę w ogóle na jego perspektywie Vanisha. Może on po prostu jakby tam nie było nic widać. Dobra, jak to wygląda z jego perspektywy? Ej, to wygląda mocno. Dobra, to teraz tak, teraz czas na mnie. Halo? Dobra, widzi, że ktoś usłyszał, bo ja teraz nie mam Vanisha na jego koncie. Siema. Dobra, i teraz zrobię tak. Wyjdę tutaj na wprost. Dobra, i stoję przed nim. Yo! Jak to wygląda epicko. Co to za baza? Co to za baza? Witaj. To świątynia X X X. O nie, to ja akurat nie mam krzyków wyciszonych. X X X D? Nie. Mamy swoje zasady, ale mamy też swoje przekonania. Dołącz do nas. Czemu on biega, jakby był jakiś... Czemu się za mną pali w ogóle? <laughs> Ciemno tu masz. Lubię ciemność. Zaraz, bo ja nie wysłałem tej wiadomości. Dołącz do nas. Dobra, teraz wysyłam. Ej, co on robi? Czy on mnie, czy on mnie próbuje uderzyć? Say what? O kurde. O kurde, bo tutaj pożar nagle się u mnie zrobił. To podaj D C.
<laughs> O nie! O nie! Dostaniesz nasze prywatne D C, jeżeli spiszesz się dobrze. A póki co mogę pokazać ci podstawy do tego, by mi wierzyć, że ci się to opłaci. Dobra, zróbmy tak. Set y, diamond block. Albo nie. X D. Widzisz y, przed sobą ten dirt? Tak, bo tutaj jest dirt przed nim, nie? No, to patrz. Hungami Isana Petardo Enquest Muganami Bakanaga. Dobra, set y, diamond block. <laughs> Po prostu. Jak to od razu, żeby kupować. Ty, czy on ma w ogóle, czy on ma w ogóle, czy on ma kamienny kilof? Nie, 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 on ma kamienny, on to kamiennym kilofem? Stój! Nie do rajdo! Nie, co on robi? Czemu on to wykopał kamiennym? Przez co mu nie wypadł ten diament? Nie cheatuj! Czemu kopiesz to kamiennym kilofem? Czemu? Czemu? Czemu on zakłada, że ja cheatuję? Ej, takich rzeczy nie robią cheaterzy. Chyba, bo oszukujesz, lumpiszon. Masz ostatnią szansę, by wdać się w łaski naszego kościoła. X X X D. Ty, ale czy, czemu widz, zaraz, co? On dalej ciśnie bekę z tego X X X. Myślisz, że jesteś fajny? To patrz. Dobra, set fire. Zamieniłem to teraz na ogień przed nim. A za nim są creepery. O nie. On już chyba nawet zauważył. Słuchaj, musisz poddać się wielkości. Kurde, on poszedł tak, on poszedł walczyć z tymi creeperami. Jak on mi wysadzi coś w tym kościele, to ja wysadzę siebie. E, w sensie, wiecie, chodziło, że wysadzenie się na przystanku po drodze do sklepu, bo przestanę nagrywać. Wysadzić z auta. Nie mówimy o... Dobra, nieważne. YouTube, proszę, nie demonetyzujcie. Musisz poddać się wielkości. Musisz zrozumieć. Kurde, bo tutaj, dobra, bo tutaj moje drugie konto cały czas, on tutaj ni nic nie pisał chyba, dobra, chyba nic nie pisał szczególnego. Lekko się popsuła ta chałupa. To nie chałupa, to świątynia. Damn, no, no i, no i co? No i co ja mam z takim widzem zrobić? Przecież jest za późno, już się nie możemy wycofać, musimy na nim tego trolla kontynuować. Myślałem, że świątynie są tylko na pustyni. No nie, czy ja mogę już wyjść? Czy muszę jeszcze chwilę poczekać? <sighs> Ostatnia szansa. Dobra, set fire, nie, nie wiem, nie wiem czemu. No dobra, dobra, już nie płacz. Co potrzebujesz? Trzymaj to. Buduj nasze X-y, żeby wieść o nas szła w świat. Ok. On po, po prostu i co, i co? Nie, już myślałem, że on, on po prostu sobie idzie. Okej, ale dobrze w sumie, że zrobiłem tamtą ścianę. Lepiej wyszło. Przynajmniej wiemy, kiedy wychodzi. Dobra, ja sobie mówię teraz na swoje drugie konto, ja tutaj mam to skinę z poprzedniego trolla. Dobra, on po prostu wraca do domu, więc dobrze się składa. Ej, dobra! On buduje ten krzyż i to już zaraz, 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 znaczy krzyż, nie jest krzyż, to jest X, okej? Ale X to krzyż, jak przekręcicie, znaczy no nie do końca, bo krzyż nie jest równy. Widzowie, wiecie o co chodzi. Ej, dobrze mu idzie! Dobra, przełączę się na to konto. Dobra, i lecimy do niego. No on tutaj normalnie ten. Dobra, jeszcze zróbmy tak. G M zero. Oj, prawie napisałem bez slasha i bym napisał i by zobaczył, że ja wpisuję G M zero nagle. Dobrze. Tej nocy spełni się to, czego oczekiwałem od lat. Co on robi? Co on robi?
ej, ej! Nie tak! To, po, to poszło delikatnie w złą s- Kurde! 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 Czemu ja mam teraz bez kilów i ej, miałem być strasznym gościem? Bez takich! Be, to nie ma być w kształcie śmigła! Widzowie, YouTube, YouTube, nie, dobra, YouTube jeszcze nic nie widział, ale no, dobra, ale, <laughs> ale jest lepiej. Przez chwilę myślałem, że to będzie koniec tego filmu. Co, co on robi? Aha, na górze też by je dawał pochodnie? Nie, co, co on, co on robi? Co to jest? C? Nie tak! Pośpiesz się! Noc nadchodzi! Ej, on mnie totalnie gdzieś. X, D. Ach. Ty nie rozumiesz powagi sytuacji. Dopiero się skończy... skończyła? Nie, właśnie nadchodzi nowa. Tylko dzięki X przeżyjesz tą noc. Lepiej wracaj do siebie. Nie, ja, ja nie mogę. Co on, on, on chce lepiej to zbudować? To jest za późno, żeby nagrać tego trolla drugi raz z kimś innym. God damn! I tak lepsze niż pierwotne to, co on budował, bo on, widzowie, nie budował Xa. Nie powiem wam, co budował. Nice. Ostrzegałem. Dobra, i po prostu odejdźmy. Zostawmy go tutaj. Ej, ale mój kościółek, no, znaczy świątynia, kościół. W sumie kościół to też świątynia. Każdy kościół jest świątynią, ale nie każda świątynia jest kościołem. To warto nadmienić. Dobra, ja tutaj sobie zrobię vanisha. Nie wiem, czy tutaj w ogóle będzie mi przydatne nam to konto, bo teraz chciałem przejść do troszeczkę innych rzeczy. Dobra, i teraz tak. Myślę, że weźmy sobie netherrack i w czasie, kiedy go tutaj nie było, żeby to wyglądało, wiecie, jakby się troszeczkę od tego po prostu rozchodziło, nie? Dobra, dobra, tak, coś w ten deseń po prostu, żeby było. Ja sobie tutaj to podgłośnię w ogóle Minecrafta, bo wolę z dźwiękami niż bez. Gdzie on jest? Co on robi? Jego nie ma, nie? Nie. Dobra, on tu wraca. Idzie powoli, ale idzie. Noc też się zbliża, więc wydaje mi się, że mamy idealne wyczucie czasowe co do tego wszystkiego. Ja nawet nie zauważę tutaj jakby, wiecie, tutaj takie rzeczy, że netherrack, nieważne. Zróbmy tak, rzućmy może poison. Dobra, poison rzućmy, flash poison here. Tak po prostu pyk. Dobra, żeby owce dostawały damage, ja nie wiem, czy on to w ogóle zauważy, czy on to widzi? Nie, dobra, ale ej, bo widać bąbelki tutaj. Znaczy nie ze mnie, ze mnie nie widać, bo jestem niewidzialny, ale z owiec. Trzeba teraz zrobić tak. Ja to w ogóle muszę zaznaczyć tutaj większy obszar. Dobra, on tam sobie na farmę poszedł, chyba zbytnio się tym nie przejął, co się dzieje, bo walę, że owce żyją, wiadomo, nie? Dobra, zaznaczam tutaj cały ten etap, znaczy cały etap, cały ten teren. Dobra, let's go, lecę na drugą stronę. Też tak mniej więcej, żeby to wszystko było poza zasięgiem jego wzroku. Dobra, ej, w sumie coś takiego powinno wystarczyć. T P Lumpiszon. Teraz, teraz wstaje słońce? Nie, nie, to słońce zachodzi, tak? Teraz, ej, bo ja teraz zwariowałem. Nie, słońce zachodzi. Dobra, zachodzi, uff. Dobra, i teraz tak, ten blok nazywa się po prostu grass. Dobra, no to replace grass na grass, fire i grass. Żeby po prostu raz na jakiś czas. O, dobra, zaczynało się. O, on widzi, że się zaczyna tutaj palić. I jeszcze tutaj użyjmy też w tym miejscu. Pyk, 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 pyk. Dobra, on widzi, że ogień się zaczyna randomowo pojawiać w różnych miejscach. Dobra, więcej ognia, tak żeby powoli po prostu ta trawa znikała. Dobra, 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 dobra. I teraz tak, replace dwa na dwa na dwa na trzy, dwa i tutaj tak samo zrobimy. Gdzie on idzie? Aha, nie, myślałem, że gdzieś tam dalej poszedł.
Dobra, i powoli się dircik pojawia, powoli coraz więcej się pali. Ile tutaj bloków się zmienia tego? Czy to w ogóle nie, nie, to nie laguje serwera aż tak. W sumie mogę lecieć z tym dalej. Patrzcie, normalnie. Czyli zaczyna się palić, a jakby teraz noc, taka już totalna, totalna, vanish, jeszcze nie jest totalna, totalna, to zatrzymamy w ogóle czas, tak żeby była tylko noc. A tutaj też tą trawę trzeba zmieniać. Ej, dobrze to zaczyna wszystko wyglądać. Dobrze, on ma domek kamienny, przynajmniej mu to nie spali. Dobra, i tutaj wszędzie trawa zamienia się w to. Zaczyna się, czy on idzie teraz do mojej świątyni? Zapytać się, o co chodzi. Bo się, on się śmiał wcześniej, to zobaczymy, co zrobi teraz, jak przyjdzie. Ta, ta, on tam idzie. Dobra, ja szybko tutaj podlatuję do naszych drzwi. O kurde, ej, bo ja nie mam, kurde, nawet nie mam skąd wejść, bo tutaj mi się wszystko spaliło. Dobra, ja tutaj vanisha sobie wyłączę. A tutaj do tego typa, dobra, on już tutaj jest. I teraz patrzcie. Ej, ty! Dobra, ja wyjdę już tutaj. Dobra, G M zero, co jest? Dobra, ty przede wszystkim stąd spadasz, gościu. Ja tutaj nie, nie pozwolę mu wyjść. Czemu to robisz? Co ty robisz? <laughs> To ja się o to pytam. Czemu ty to robisz? A, mówiłem, tylko X pozwoli ci przeżyć. Dlaczego podpaliłeś mi wszystko? Buduj X-y. On po prostu, co on robi? Nie tutaj! Co za chłop? Co za chłop? Pod swoim domem, bo zaraz będzie gorzej! Dobra, on tutaj biegnie. Możemy teraz jeszcze bardziej tutaj pozmieniać. Pyk, że tu się bardziej ten... I więcej tej trawy na ogień, tak żeby najlepiej to się tutaj wszystko spaliło. Znaczy cała trawa. Uwaga, ile tej trawy teraz zacznie się... O, nie, dobra, chyba, chyba i tak za mało tej trawy. Znaczy za dużo jej nadal jest. Jeszcze mniej? Ej, dobra, bo ja chyba mam już niezaznaczone, nie wiem, o co chodzi. Ale nie, bo przecież to działa idealnie, nie? To dwa na dwa przecinek trzy. Dobra, po prostu na trzy teraz. Pyk. Okej. Dobra, czyli jednak to działa. Vanish, G M jeden, Game Rule, do day cycle false. Ty, on buduje <laughs> te krzyże. Okej, i teraz zróbmy kolejną rzecz. Muszę sobie samonować firebole, ale to się najpierw do niego tepnę. Dobra, on jak widzicie tutaj sobie buduje, a my teraz robimy uderzenie meteorytów. Dobra, i teraz ja po prostu, słuchajcie, zsyłam meteory z nieba. Patrzcie, jak to wygląda u niego. Po prostu leci. Yo! Zastanawiacie się, co robię? No ja tutaj y, właśnie, y, tak jak mówiłem, spawnuję sobie te firebole. Okej, tak dużo. I teraz po prostu je tam rozsyłam gdzieś. Jak to u niego wygląda? No mocno, jakby meteoryty po prostu spadały z nieba. Dobra, i kolejne. Yo! Ej, dobrze to wygląda. Naprawdę dobrze to wygląda. Dobra, więcej fireballi. Ale jakbyśmy teraz tak centralnie w dom walili w sumie? O kurde, o kurde, ej, ale one przelatują przed oczami normalnie, to fireball. Ej, dobrze to wygląda. Dobra, schował się pod ziemię. Ja mu normalnie tutaj T N T <laughs> walę na domek, pyk. Raz, dwa, trzy, jazda. Nawet nie wiem, czy on to zobaczy, jak mu to wybuchnie. Ale co, czy on to próbuje wodą teraz gasić? Czy sobie ze mnie żartujecie? Ej, dobra, bo tutaj, o, ale mu wybuchło. Ej, bo centralnie na magazyn mu to wysłałem. On to, on to w ten sposób chce robić. Ej, pojawiłem się i znikłem. O nie, ja to, ja to ten, kurde. Tego się już nie da zatrzymać. X ponad wszystko! Jest X! Jest i będzie. Ten X to znak, gdzie mamy bombardować. <laughs> Ty jesteś człowieku psychiczny! O nie! On mnie...
Po prostu dead, no. <laughs> Czy to było wszystko, co on chciał napisać na koniec? Jest po prostu psychiczny. Ej, dobra, byśmy teraz zaczęli Undo wpisywać. Nie, to Undo pewnie już wszystkiego nie cofnie, nie? Ale ej, ale w sumie, ej, ale w sumie, w sumie cofło. <gasps> Ej, no, normalnie, yo. Ej, jest tak, jakby się nigdy nic nie stało, nie? Ta, tylko y, ten domek, no co wybuchło, to wybuchło. On to teraz dopiero zauważył. Dobra, ja mu dam jakieś odszkodowanie, <laughs> widzowie, a wy zostawcie łapkę w górę i piszcie swoje propozycje na kolejne trolle. Do jutra, yo!